Cześć, słuchajcie, jesteśmy nad Jeziorem Wikaryjskim i zobaczcie, żywiec sam wepchał się na algę. Szkoda płoteczki, bo centralnie w mózg dostała kotwicą. Nie wiem, jak ona to zrobiła. Poczułem na początku delikatny opór, myślałem, że to, nie wiem, okonek, patrzę, a tu taka płoteczka, oj, biedna. Teraz ją spróbuję uwolnić i lecimy dalej. Cześć, witajcie, z tej strony Bartek, witam was w kolejnym filmie na kanale Kujawskie Wędkowanie. Jest to kolejny film ze spinningu. Ja się dopiero uczę spinningować, więc, więc proszę o wyrozumiałość. Chcę, żeby mnie wciągnęło to jeszcze ani jednego, jednej rybki złowiłem. No w sumie dzisiaj złowiłem, co mogliście na początku zauważyć. Żywiec sam się wepchał na hak. Niestety rybka nie przeżyła. Po prostu dostała w mózg tą algą. No cóż, no nie ja jej kazałem się pchać na ten hak, ani się zaczepiać o niego, no ale to już siła wyższa. Szybko ją odhaczyłem i próbowałem ją ocucić, ale leży tam na dnie. Pewnie węgorz albo szczupak ją wyczyści w nocy. Wyczyści, czyli zje. No a w tej chwili łowimy nad jeziorkiem Wikaryjskim. Zalewam już jeziorko, które pokazałem na rekonesansie i na materiale, który mi się skasował. Jestem na takiej miejscówce, próbowałem na moje jigi, na gumy, na obrotówki, na wahadłówki próbowałem. No i nic, słuchajcie, nic, kompletnie nic, tylko oprócz tego i płoteczki. Teraz myślę, aby założyć e, gumę Dragon Fatty. Taka guma. No i zobaczymy, czy na nią będą efekty. E, ewentualnie Lunatic. Dzisiaj jest taki ciepły dzień, pełno jest plażowiczów. Tam jest po drugiej stronie wypożyczalnia rowerków wodnych, kajaków, łódek. Można spokojnie sobie pójść. Próbowałem na te moje jigi. Potem może popróbuję na... O, oczep się. Eee, koguta od Filipa Plesa. Próbowałem też tam Masika. Jeszcze spróbujemy na Soft Playa. Lunatica na pewno spróbujemy z modyfikowanym ogonkiem. Eee, no i może na tego Twisterka, ewentualnie na Dragon Phantom. Takie dwa fantomy mam. Praktycznie takie same. O. No i wędkujemy dalej. Teraz ustawiam kamerę na statyw i lecimy. Dragon Fatty założony i jedziemy.
Spróbuję teraz poprowadzić szybciej. Zmieniamy gumę na relaksika standardowego. Zobaczymy, jaki był kolor. O, idealny. Potem jeszcze spróbujemy Savage Gear Soft Warplay. Spróbujemy teraz na taką gumkę. Kopytko Relaxa Standardzik. Jeżeli yy, nie będzie efektów yy, przez następne powiedzmy piętnaście rzutów, zacznę smarować przynęty atraktorem szczupakowym Dragona seria Magnet.
Znowu plony. Spróbuję teraz bez opadu poprowadzić przynętę w normalnym tempie. Plony. Widzę, że rozgania trochę przy brzegu.
Wykonałem kilka rzutów, może nie było to piętnaście. Ale powątpiewam, czy w ogóle dzisiaj coś złowię. Po tym kopytku spróbuję sobie na tego kogucika od Filipa. Jest sandaczowy bardziej aniżeli szczupakowy, ale może coś da. Smaruję teraz atraktorem, nie widzicie, bo nie przestawiam statywu. Po prostu stromo, ale ustawiłem go dość stabilnie i nie chcę po prostu, żeby... Dobra. Znowu glony. I nic, słuchajcie, nic. Zwijam tak na początku szybko, bo poleciałem taki balon w powietrzu.
Słuchajcie, przenoszę się chyba na inną miejscówkę. A jeżeli ona nie będzie wolna, bo tutaj praktycznie są dzisiaj wszystkie zajęte, jest sobota, siódmego czerwca, to e, zwijam się i jadę. Po prostu jeszcze mam imprezę rodzinną. A teraz się przenosimy. Dobra, cześć. Będę kończył naszą wyprawę. Dzisiaj byłem jakieś dwie godzinki tutaj. Spędziłem. Godzinę jeździłem w poszukiwaniu miejscówki, po prostu żadnej wolnej nie było. Tutaj znalazłem dopiero jedną wolną, na którą wszedłem. I tutaj dopiero znalazłem jedną wolną, na której złowiłem płoteczkę. Przyłów oczywiście, bo się wdała pod haczyk. Będę kończył, jest już godzina. Byłem tutaj godzinie piętnastej pięćdziesiąt coś. Jest już godzina osiemnasta. A jeszcze chcę na chwilę się na imprezę rodzinną załapać. No i to będzie wszystko. Jak widzicie, mój Batmobil naprawiony, także mogę jeździć na rybki. No i co? To będzie wszystko. Pamiętajcie, jeżeli podobał wam się filmik, kliknijcie kciuka w górę, bo to mnie motywuje do dalszej pracy nad moimi filmami. Oraz e, kciuka w górę, lubię to, tak? E, fajne. E, oraz da, dodania subskrypcji, gdyż to nas e, motywuje również do dalszej pracy, ale nie tylko, ponieważ będziecie na bieżąco z naszymi filmami. No i komentowania, co robimy źle, co robimy dobrze, co mogliśmy byśmy poprawić w mojej technice łowienia na spinning. Nie wszystko pokazałem. No i będę kończył. Cześć, na razie, Bartek.